Po 60 tysięcy złotych dofinansowania z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na uruchomienie działalności gospodarczej otrzyma 15 podmiotów z terenu lokalnej grupy działania ziemi sandomierskiej. W poniedziałek w Urzędzie Gminy Dwikozy marszałek Andrzej Będkowski i członek zarządu województwa Marek Jońca podpisali umowy z beneficjentami projektu.
To są jakby beneficjenci programu podejmowania działalności gospodarczej na obszarze działania naszego LGD. Każdy z tych młodych ludzi otrzyma dzisiaj wsparcie w wysokości 60 tysięcy złotych na założenie pierwszej w życiu firmy.
Zadowolenia ze wspierania młodych ludzi mających pomysł na siebie nie krył Andrzej Będkowski, marszałek województwa.
Tych, którzy mają pomysł, którzy wykazują się jakąś inicjatywnością, wspierać. I dzisiaj tutaj w Dwikozach podpiszemy 15 beneficjentami umowy z lokalnych grup działania na różne formy przedsięwzięć gospodarczych. Otrzyma na początek tej swojej działalności po 60 tysięcy. Życzymy im tutaj powodzenia w tych zamiarach, będziemy kibicować tej działalności.
Także dla Marka Jońcy, członka zarządu województwa, podpisanie umów, a co za tym idzie przekazanie swoistej premii młodym przedsiębiorcom, jest powodem do satysfakcji.
Ogromnie się cieszę, że właśnie tacy młodzi, bardzo ambitni, ale jednocześnie dążący do tego, żeby już pracować na własny rachunek, zarejestrują takie niewielkie mikroprzedsiębiorstwa. I właśnie to było celem nadrzędnym naszego zarządu województwa świętokrzyskiego, aby pomóc poprzez dofinansowanie czy przyznanie dotacji takim właśnie początkującym, rozpoczynającym działalność gospodarczą.
O dotację ubiegało się 21 podmiotów. Komisja konkursowa do dofinansowania wybrała 15 z przeróżnych dziedzin gospodarki, od warsztatów samochodowych po apiterapię czy gabinet logopedyczny. Bartłomiej i Aleksandra Mrozik postawili na wrapping. Pan Bartłomiej ma trochę doświadczenia w tym biznesie. Firmę otwierają w Dąbsicach w gminie Koprzywnica.
To będzie car wrapping. Zaczynamy od przyciemniania szyb samochodowych, później będziemy szli poprzez oklejenie samochodów i zabezpieczenie lakieru folią bezbarwną PPF.
Państwo Mrozikowie stwierdzili, że 60 tysięcy to na początek całkiem przyzwoity zastrzyk finansowy.
Tak, myślimy, że tak.
Myślę, że to jest dobry początek, a później zobaczymy, jak się rozwinie to wszystko.
Usługi elektryczne zamierza uruchomić w miejscowości Rożki w gminie Obrazów Mirosław Pietruszka, który od dawna chciał pracować na własny rachunek.
Ja już dawno planowałem po prostu przejść na swoją działalność i taki był cel po prostu startowania w tym projekcie. Udało się uzyskać dofinansowanie. Planujemy biznes W postaci usług, świadczenia usług elektrycznych. Od tego będziemy zaczynać, czyli podstawowe usługi elektryczne plus pogotowie elektryczne w nagłych sytuacjach. Dodatkowo będziemy chcieli się rozwijać w kierunku fotowoltaiki, może w przyszłości pompy ciepła. Ogólnie rzecz biorąc, zielona energia.
Sandomierskie Centrum Apiterapii chcą zbudować w Łążku w gminie Łoniów Agnieszka i Mateusz Zygmuntowie. Dla nich będzie to dywersyfikacja rodzinnego biznesu i przy pasiece chcą razem z żoną postawić skansen, prowadzić warsztaty dla dzieci i dorosłych.
Mąż po prostu ma pasiekę, prowadzi i stąd się nawiązało do tego skansenu pszczelarskiego, że mamy różne takie ule, chcemy po prostu domek do apiterapii, no i takie wprowadzić też no, wycieczki, oprowadzać, omawiać, no coś takiego innego.
No, na ten skansen, na domek do apiterapii, na altankę do przyjmowania wycieczek.
Dawid Zieliński z Gnieszowic w gminie Koprzywnica zamierza łączyć studia z pracą zawodową. Pieniądze z projektu wyda na sprzęt niezbędny do prowadzenia warsztatu samochodowego.
Jest to po prostu warsztat samochodowy. Zawsze po prostu fascynowało mnie to naprawianie samochodów, samochody, silniki, składanie tego, więc no, jest to dla mnie też pasja, nie tylko zawód, praca, ale także rozwijanie swoich zainteresowań. Gdzie też elektroniki, no bo tak jak w dzisiejszych samochodach, no to mechanika to nie wszystko. Głównie to się wszystko opiera na elektronice.
Gospodarz wydarzenia, Mariola Żmuda, zastępca wójta gminy Dwikozy, młodych przedsiębiorców określiła mianem nadziei na lepszą przyszłość.
Nie tylko powielają to, co w rodzinach do tej pory się działo, robiło, przekazane z pokolenia na pokolenie, ale widzę, że wykazują własną inicjatywę i chcą robić coś innego, coś, co być może jest nadzieją na lepszą przyszłość, na to, żeby móc realizować się i działać na rzecz nie tylko lokalnej naszej społeczności, ale również naszego kraju.
Prezes Lokalnej Grupy Działania Ziemi Sandomierskiej Janusz Stasiak uznał, że 60 tysięcy złotych dofinansowania to optymalna kwota na początek biznesu.
To jest taka kwota, która wynikła trochę z naszych badań tego rynku lokalnego. Lepiej kroić działalność gospodarczą etapami, niż na przykład przesadzić ze skalą działalności i wtedy być może trzeba brać kredyty, trzeba oddawać i tak dalej, i tak dalej.
Lokalna Grupa Działania Ziemi Sandomierskiej w najbliższym czasie zamierza przeprowadzić kolejne postępowanie konkursowe na podejmowanie działalności lub rozwój działalności gospodarczej. Jerzy Strzyż, STV Info.